Czy dobre uczynki naprawdę są ważne? Kiedy przyglądamy się nauczaniu z Pisma Świętego, to czytamy w liście świętego Jakuba, że wiara bez uczynków jest martwa. Jezus bardzo często mówił o tym, że wiara powinna przekładać się na uczynki. Mówiąc o tym, darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Cokolwiek uczynilibyście jednemu z moich braci najmniejszych, mnieście uczynili. Kto poda kubek wody jednemu ze swoich braci, ten nie utraci swojej nagrody. Jezus mówi, po owocach ich poznacie, czyli też po uczynkach, przede wszystkim po uczynkach. Rozpoczynając Wielki Post, usłyszeliśmy Ewangelię o tym, jak Jezus mówi, kiedy dajesz jałmużnę, Jezus nie mówi, jeżeli ewentualnie dajesz jałmużnę, albo jakbyś dawał jałmużnę. Jezus mówi, kiedy dajesz jałmużnę, niech twoja lewa ręka nie wie, co czyni prawa, żebyś nie robił tego na pokaz. Jezus zakłada, że dajesz jałmużnę. Dobre uczynki są szczególnie ważne wtedy, kiedy widzimy albo doświadczamy jakiegoś zła, tak jak w ostatnich dniach, kiedy widzimy to na Ukrainie. Dobre uczynki potrafią też załatać jakąś dziurę, która została wywołana złem. Potrafią naprawić coś, co zostało zepsute, skrzywdzone, zniszczone, co uległo destrukcji. Dlatego nasze dobre uczynki są szczególnie ważne wtedy, kiedy dzieje się dużo zła. Widzimy też po naszych dobrych uczynkach, że jesteśmy zdolni do pięknych rzeczy, do szlachetnych rzeczy, do wspaniałomyślności, do wielkoduszności. I to jest też niezwykle ważne, że doświadczamy, że nasza praca ma sens, że to się liczy, że to nie idzie na marne, że ja swoimi rękami, swoim uśmiechem, swoją dobrocią potrafię przyczynić się do tego, że ten świat jest lepszy. Ja jestem harcerzem od dziecka. My jako harcerze mamy taką dewizę, która mówi nam o tym, że powinniśmy zostawić świat choć trochę lepszym niż go zastaliśmy. Wiedz o tym, że twoje dobre uczynki, twoje staranie, twoje chęci i twoje wychodzenie naprzeciw drugiemu człowiekowi, twoja pomoc, twoja służba, twój wolontariat liczy się. Zostawiasz świat choć trochę lepszym niż go zastałeś. I wracając do tego, co powiedział Jezus w Ewangelii w Środę Popielcową. Jeżeli dajesz jałmużnę, niech nie wie twoja lewa ręka, co czyni prawa. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Wiedz o tym, że każdy twój dobry uczynek nie będzie zapomniany przez Ojca, który jest w niebie. On widzi, On docenia, On odda. On cię wynagrodzi za twoje dobre uczynki.